O, siemanko, z tej strony Słomek. Zobaczcie, jaki przelot dostała nasza babcia. No daj jej miodu. No dawaj. Całkiem inny ciągnik. Turbinka pięknie gwizda. No i e, Anna się myje. Przygotowania do zimy i przymiarka do nowego sezonu. Prawdopodobnie w nowym sezonie to właśnie ona na wąskich laczach będzie chodziła z tym oto zestawem. Siemanko, z tej strony Słomek. Witam was w kolejnym vlogu. Zobaczcie, tam w tle jeździ Walterka, tata orze po ziemniakach. Za chwilę będzie orał mi tutaj ten poprzeczniak, który pięknie dzisiaj przesechł. E, między innymi dzisiaj pięknie e, przesechł. E, tutaj jest poprzeczniak po burakach. E, jest plan, żeby to dzisiaj zaorać. Jutro odczepiam Walterki od opryskiwacza, jak wszystko będzie popryskane. To, co jest do pryskania i przecz będzie orany. E, a w tym momencie pokażę wam pszenicę. E, tak to wygląda. Pszenica fajnie zielona. E, dwa liście, gdzieś tam trzeci się zaraz będzie pojawiał, także idealny moment na e, zabieg. E, nie jest to tutaj spóźnione, można by jechać już nawet na szpileczkę. E, ładnie zielono, po siewie nigdzie woda nie stanęła, także uważam, że rozwiązanie e, z głęboszem e, było trafne. E, widzieliście już film z pierwszego odchwaszczania, pierwsze dwadzieścia hektarów, e, które objechałem. No przebiegło dość sprawnie, w trzech miejscach poszły kolejne, w jednym takie dosyć mocne, ledwo wyjechałem, ale no na wiosnę byłoby to samo, więc jedziemy. Pogoda piękna, wiatr się uspokoił właściwie do zera, piękne warunki, ciecz pięknie siada, rośliny suche. Będzie tutaj i działanie nalistne, i, i działanie doglebowe. Ogólnie tak, nie mówiłem czym jedziemy. Jedziemy Pontosem, pół litra Pontosu, mamy tam dwie substancje aktywne, pikolinafen i flufenacet, do tego zero siedemnaście diflufenikanu. Tak, kompleksowe rozwiązanie, w sumie już trzeci sezon z Pontosem. Przez te trzy sezony nie było żadnych poprawek. Środek się sprawdził przy pół litra i przez zero siedemnaście czy nawet zero dwa diflufenikanu. Działa to fajnie i nie wychodzi źle cenowo. Mówię, poprawek wiosennych nie lubimy, nie robimy. Odpukać się jakoś to wszystko zawsze udawało. Jeszcze mamy na hektar. Jak już przejedziemy tą ścieżkę, akurat będzie mało cieczy, to będzie, będzie z głowy, będzie można robić kolejny opryskiwacz. Nie leję takich pełnych, mówię, żeby nie pochrzanić. Jak już mówiłem, no zawsze lepiej jest zrobić późne odchwaszczanie, nawet w grudniu, jak się uda, to te poprzeczki po buraczkach ćwikłowych, co będzie siane, to jeszcze chcę to popryskać, żeby po prostu na wiosnę No tych roślin nie stresować, niekiedy nie ma czasu na to. Są inne tematy, chwasty będą ogarnięte. Tutaj co miało powschodzić, to już powschodziło. Pszenica siana bodajże dziesiątego października, więc e, trzy tygodnie te chwasty miały na wschody. E, zwolnimy troszkę, coś tu się ciesz, ciecz kończy, spadek poniżej granicy stanu alarmowego. Aha, jakiś alarm po prostu, że, że mniej cieczy. Jeszcze nie znam się tutaj na tych alarmach, na tym co ten opryskiwacz mi tutaj pokazuje. E, woda pięknie wciągnęła, tutaj to rozwiązanie z głęboszem zrobiło naprawdę dużą robotę. E, te działki, gdzie jechałem tylko bezorkowcem, było dużo mokrzej, po prostu tutaj jednak ta podeszwa późna, przerwana. E, fajnie to wyszło. E, mówię, na razie jedziemy bez poprzeczek. E, też jeszcze nie mówiłem w poprzednim rozwiązaniu też e, tutaj stosowałem jeszcze dodatkowo e, śmierdziucha jakiegoś na, e, na mszycę. Mszyca jest roznosicielem, wektorem e, żółtej karłowatości pszenicy. Bardziej to się objawia na jęczmieniu w postaci żółtej karłowatości jęczmienia. Później mamy problemy ze wzrostem. W pszenicy nie jest to aż tak groźne jak w jęczmieniu, ale mszyca jest, siedzi, nie wiem akurat czy na tej późnej pszenicy, ale ogólnie na polach był z nią problem. Miejmy nadzieję, że bałaganu jakoś to nie narobi. No i mówię, pogoda sprzyja, jeszcze jeden opryskiwacz, akurat już będzie się robiło ciemno. Zdążę do ciemnego objechać, piętnasta piętnaście jest, tankowanie samo idzie sprawnie. No i co? I, i sezon będzie, mówię, będzie ogarnięty. Jeszcze po tych poprzeczkach też opryskam, choćby i w grudniu. Wiadomo, że teraz te wschody tego, co zasiejemy, będą dużo, dużo wolniejsze. Starczy do słupa, czy nie starczy? Jeden litr? Dobrze by było. No idealnie, idealnie starczyło. E, można cofać, składać się. E, na początku widzieliście e, tłumik do osiemdziesiątki, do naszej babciuli. Fajnie gada, co? Fajnie gada. Teraz jeszcze jak będzie chwila czasu po kukurydzy. Kukurydzę planujemy zbierać na piątek, na szóstego listopada. Jak będzie czasu po kukurydzy, to się bierzemy za... Za, za, za... No, szybko. Za, za, za. Yy, za kamienie, tak? Kamienie trzeba przejść, pozbierać. Nie wszędzie były zbierane tym zbieraczem. No właściwie tylko na nieznacznej części. Na niedużym areale były zbierane. Tutaj mamy resztkę cieczy, więc możemy przejechać. A... Tak się nie powinno robić, ale jest równo, tutaj nie szarpie. Dobra, tu przy słupie będzie siknięte i tak. Już mi tutaj nie starczy, żeby do końca dojechać. Chyba. Zero mam. A może? Może starczy. Dobra, zobaczymy, rozłożymy się. Ile starczy, tyle starczy, będzie wypryskane e, do zera. Nie ma tutaj jakichś skomplikowanych miksów, mówię. E, dwa środki na, Na chwasty jednoliścienne, dwuliścienne. No jeśli będziemy rotowali tymi substancjami, jak już mówiłem, w jednym roku ta substancja, w drugim inna, to nie dojdzie do uodpornień, tak nie będzie problemu z odchwaszczeniem później tych naszych pól. Teraz mogę sobie wyłączyć, bo tutaj czasami się nałożyło, tak się nałożyło, zapisz dane. Nowe pole robię, tutaj i tak poprzeczek nie ma, więc nic mi to tutaj nie zmienia. A, już jest. Niby coś jeszcze kapie, ale to już jest, no, sto litrów na hektar. Dobra, i tak trzeba poprawić. Tak trzeba poprawić, nic tutaj nie zrobimy. E, składamy się. Składanie też wam nagram, to idzie bardzo szybko. No jestem z siebie dzisiaj zadowolony, wprawdzie jeszcze też już byłoby opryskane, ale mieliśmy trochę awarię w pługu, śrubę ścięło. E, przy mocowaniu koła trzeba było porobić. E, dobra. Co tutaj dzwoni? Mama. E, widzimy się za chwilę jeszcze, jak zrobię kolejny opryskiwacz. Tymczasem. O, jesteśmy z powrotem na polu, w sumie już przejechałem kilka ścieżek. Powiem wam, jak mi się teraz ta robota podoba, jak to pięknie idzie, jaka to była trafiona inwestycja. Znaczy to dopiero będziemy mogli powiedzieć za kilka lat, tak? Jak, jak maszyna będzie dobrze chodziła, ale na chwilę obecną e, pryskanie to jest przyjemność. Jeszcze dzisiaj zobaczcie, zachód słońca, e, piękne warunki, w końcu się daje e, pryskać na te chwasty. E, warunki są, no okej, tak, e, jako tako, tam na, na pięćdziesiąt hektarów trzy kolejne odpukać. Zobaczymy jak dalej. E, kilka, właściwie zacząłem pryskać dopiero od dwunastej, a jest godzina szesnasta za chwilę, zaraz szesnasta i mam opryskane no kupę hektarów, tak, kupę hektarów, jadę sobie dziesięć na godzinę. E, belka pięknie płynie, o tutaj zobaczcie, miałem staw do ominięcia, już nie ma tutaj nakładki, tylko idzie bajecznie, tak? Jeszcze do, dojść do takiej wprawy, żeby sobie wyłączyć sekcję. E, najbardziej trzeba uważać na takie dziury typu staw, e, żeby distance control nie zapikował w dół, ale e, to się ze wszystkim dojdzie do wprawy. Tata tutaj orze, e, ogólnie jest ciężko, no napadało w tą pryzmę, była rozgarnięta ładowarką, e, następnie e, było przejechane mandamem, e, przejechane głęboszem i teraz będzie zaorane. E, miejmy nadzieję dwa trzy dni pogody, e, to trochę przyschnie i e, będzie można zasiać, tak? No teraz nie nadają opadów, także w tym tygodniu temat tego, co jest do siania, mam nadzieję, że się uda zamknąć, łącznie z pszenicą po kukurydzy. Chociaż to zobaczymy, no cieszą mnie takie widoki, piękne, piękny zachód słońca, e, piękna pszenica, e, no to się normalnie zdąży pokrzewić, tutaj nie będzie wpływu, że to było późno siane. Zastanawiam się teraz, mam taką działkę, na której nie dawałem żadnego N P K u. Tak myślę, żeby na wiosnę zamówić. Wiem, że Wojkiep coś takiego, takie rozwiązanie stosuje. Holist. Tych holistów jest kilka czy kilkanaście. To jest tam ogólnie z grupy azoty. Takich powiedzmy wiosenny, wiosenny potas, siarką, azot. No i są różne, o różnym składzie. Także jaki konkretnie, nie wiem jeszcze, może ktoś z was tutaj stosuje. E, Jaki z tych holistów byście e, polecili. Też na jednej działce, na tej naprzeciwko mam problem z fosforem. E, Tam mówię, pójdzie e, polidap jeszcze na górę. A potasu nie będę dawał po burakach, bo a się ogólnie tak, o holiście mówiłem na działki, e, nie tutaj na tym polu oczywiście, tylko tam, gdzie jest po rzepaku bądź po pszenicy, bo po burakach no to masę, masę tego potasu zostanie. O, teraz już tata idzie, najgorsze zaorał, to przeschnie. Ja tutaj dojeżdżam do końca i będę kręcił, nie będę wjeżdżał tam na zaorane. A resztę tutaj się cyknie, jak będę jechał z przeczem, no tyle mi tutaj chwyci. No i tak, i wjeżdżamy w pszenicę. O, tutaj już wypadło troszkę, trzeba będzie dosiać. No niestety, tutaj są takie też niuanse małe. O, tutaj pszenica siana po buraczkach ćwikłowych. E, Tutaj mamy jedną szpileczkę, nie ma jeszcze fazy nawet dwóch liści, fazy jednego liścia w pełni rozwiniętego. Tylko jest po prostu szpileczka, ale dzisiaj piękna pogoda, pięknie się zazieleniło. E, Za czym tutaj się oglądać, za czym czekać, nie ma na co czekać. E, Trzeba jechać, pełną ścieżkę tutaj zrobię. Tak jak mi leci, już kolejnej nie będę chyba zaczynał, bo tam dopiero będzie dosiane, mam mniej. W każdym bądź razie, dobra, no nie przedłużając, taki miszmasz, trochę osiemdziesiątki, trochę oprysków znowu. Kamienie jak widać do pozbierania. No i można się brać po kolei za sprzęty, za mycie i zamykać sezon. Kurczę, zima idzie, grudzień idzie, już przymrozki mają być w przyszłym tygodniu, więc dobrze by było się uporać. Ogólnie mam coś źle ustawiony znacznik. Na wszystkich polach, na których siałem, mam lekką nakładeczkę. Podejrzewam, że tutaj będzie jedna dysza, dwadzieścia pięć centymetrów nakładu. No nic, nic z tym nie zrobimy. Tymczasem będziemy kończyć tego vloga. Jadę jeszcze na jedną działkę po burakach, na jeszcze jedno pole. Tata tam jedzie orać właśnie. No i, i kończymy dzisiejszy dzień. Fajnie się pryska za jasnego. Też o właśnie a propos oświetlenia. Zamówiłem sobie dwa komplety całego oświetlenia kompletnego do ciągników z W S M U. Dwie sobie założyłem, tak na próbę. No i jest przepaść, jeśli chodzi o światło, także decyzja uzbroić się do końca i No i może będzie robić nocą, tak? Dobra, trzymajcie się jeszcze raz. Na razie, cześć.